W tej części pomocy zostanie pokazany sposób utworzenia faktury VAT. W celu dodania dokumentu kliknij zakładkę Sprzedaż, znajdującą się w górnym menu lub w tabeli zatytułowanej Moduły w dolnym lewym rogu. Następnie wybierz Dodaj fakturę VAT. Wyświetlony formularz należy wypełnić poprzez wybór wcześniej wprowadzonych danych. W polu Faktura VAT domyślnie znajduje się napis Auto, to znaczy, że system automatycznie przypisze numer dokumentu. Tę czynność można również wykonać ręcznie. Pole Kontrahent wypełnij poprzez kliknięcie przycisku Wybierz. Z wyświetlonej listy kontrahentów zaznacz odpowiednią pozycję i kliknij Wybierz. Pole Miejsce i data wystawienia oraz data sprzedaży system uzupełnia domyślnie. W celu wyboru sprzedanego asortymentu kliknij przycisk Dodaj. Na wyświetlonej liście wybierz właściwą pozycję asortymentową i kliknij Wybierz. Następnie określ rodzaj ceny, wysokość rabatu oraz ilość sztuk sprzedawanego produktu, po czym kliknij Zatwierdź. W dolnej części formularza wybierz formę i termin płatności, rodzaj cen, wartość kwoty pozostałej po zapłaceniu, jeżeli opłata nie została uiszczona z góry, oraz imię i nazwisko odbierającego fakturę. Po zakończeniu wypełnienia formularza kliknij przycisk Zapisz. Poprawnie zdefiniowałeś fakturę VAT. Dokument możesz wydrukować bądź zapisać w formie pliku PDF na dysku lokalnym. Dziękuję za uwagę.